O tym się mówi. Gorący temat w Radiu Elka.
A o tym się mówi dzisiaj w bardzo nietypowych okolicznościach, ale pięknych okolicznościach przyrody. Jesteśmy w Boszkowie nad Jeziorem Dominickim. Jest sobota i właśnie tu dzisiaj obraduje Rada Krajowa Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, a przewodniczący tej partii Szymon Hołownia jest naszym gościem. Dzień dobry, panie Szymonie.
Dzień dobry.
Co, co pana w ogóle sprowadza do Leszna? Bo po pierwsze wiemy już od dawna, że na ten, że czwartego czerwca zamiast w Warszawie miał pan być w Lesznie. Dzisiaj wiemy, że jest inaczej, ale jak pan wymyślił to Leszno?
Ja chyba mam wrażenie, że dzięki tym wszystkim kontrowersjom i dyskusjom Leszno stało się jednym z najczęściej wymienianych miast w Polsce w ostatnich tygodniach, zwłaszcza w kontekście politycznym.
Ludzie mówili, gdzie to jest w ogóle, nie?
No nie, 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 no każdy wie, gdzie jest Leszno, no już bez przesady.
No, okej.
Ja nie mam tu ze sobą, jutro będę miał, w kampanii prezydenckiej otrzymałem bardzo taką charakterystyczną tablicę rejestracyjną, która ma duże miejsce w moim sercu, P L, czyli rejestracja Leszna, dwadzieścia pięćdziesiąt S H, spersonalizowaną. W, mamy ją jako taką jeszcze kampanijną relikwię w naszym biurze.
Mhm.
Jutro mam nadzieję, że uda się ją dowieść na spotkanie w Lesznie właśnie. A Leszno dlatego, że jeszcze zanim pojawił się też pomysł marszu czwartego czerwca i wiele innych pomysłów, chcieliśmy przyjechać w ten właśnie specjalny weekend do miejsca, gdzie była jedna z największych w Polsce frekwencji w wyborach osiemdziesiątego dziewiątego roku.
I szukał pan po statystykach?
Tak, patrzyliśmy po statystykach gdzie? W Leszno i Rzeszów, to te dwa największe miejsca, tam ułamki procent to się różniło. W, a skoro tak, to to jest symbolicznie dobre miejsce, żeby powiedzieć, że na te wybory trzeba iść, że namówić ludzi do tego, żeby jednak te zmiany zrobili tak, jak zrobili ją czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku w, i że zmiana jest możliwa, no bo cało, ca, cały ten kontekst o tym mówi. Ja jutro też w Lesznie o tym właśnie będę mówił na spotkaniu. W, to się tak ułożyło, że ponieważ w międzyczasie okazało się, że nie tylko nasi działacze, ale też i my liderzy będziemy na marszu, więc jadę do Warszawy i wracam do Leszna jutro na osiemnastą, znaczy na niedzielę na osiemnastą po to, żeby się z ludźmi spotkać.
Znaczy, z Warszawy do Leszna, z Leszna do Warszawy i spo...
I z Warszawy i do Leszna i z powrotem do Warszawy. Znaczy to, to nie, to, to jest, wydamy na to pieniądze, ale to jest kwestia szacunku do ludzi.
sponsoruje was chyba jakaś firma paliwowa.
Jeżeli powiedziałem, że czwartego czerwca będę w Lesznie, to jak mógłbym później mieszkańcom Leszna <laughs> powiedzieć, że mnie w Lesznie nie będzie, bo wybrałem Warszawę. Umówiłem się, to będę. Podobnie Władysław Kosiniak-Kamysz w Białej Podlaskiej. My szanujemy ludzi, z którymi się umawiamy.
Jest pańskie ugrupowanie i pan. To jest takie chyba naj, największe wydarzenie obecnego sezonu politycznego w kategorii Nowalijka.
No, we wrześniu czy w październiku właściwie okaże się, czy jesteście nowaliką jednosezonową czy wielosezonową, ale teraz właśnie robicie wszystko, żeby ten sezon wygrać.
No to dzisiaj mówiłem o tym też na tym przemówieniu w czasie Rady Krajowej. To od nas będzie zależał wynik wyborów. PiS i Platforma nie są w stanie, mimo wielkich wysiłków, przebić swoich sufitów. Robią wszystko. PiS nie jest w stanie dojechać do trzydziestu pięciu procent, a Platforma do trzydziestu procent. To się już nie zmieni. O wyborach zdecyduje, kto będzie trzeci. Czy Konfederacja, czy my. Jeżeli będzie Konfederacja, to Polska stanie się krajem, który będzie zmierzał bardzo szybkim krokiem w stronę dyktatury. Wszyscy na tym stracimy potężne pieniądze i olbrzymie możliwości. Jeżeli to my będziemy tym trzecim, to znaczy, że w Polsce będzie demokratyczny rząd. I trzeba sobie jasno o tym powiedzieć, jaka jest stawka tego, żeby nam się udało.
Czyli nie walczycie z Platformą, tylko z Konfederacją?
Konfederacja to, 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 to szkodnictwo polityczne. To są ludzie, którzy opowiadają dzisiaj, że są liberałami gospodarczymi i że wprowadzą nam państwo, które nic ci nie da, ale też nic nie zabierze, a koalicję będą robić z PiS-em, z partią, która rozdaje wszystko na prawo i na lewo bez żadnego rozsądku.
O koalicji Konfederacji z PiS-em mówiło się także przed poprzednimi wyborami.
Proszę pamiętać o tym, że to naprawdę PiS jest w takiej sytuacji, w której może zaoferować dużo więcej, mając w tej, w tej akurat w tej konfiguracji, w której jest dzisiaj, do wyboru Zjednoczoną Prawicę, jeszcze wcześniej Gowina, nie musiał sięgać po Konfederację. Dziś nie ma innego wyjścia. Będzie musiał się do nich zwrócić. Ja też mam problem, czy problem z Konfederacją taki, że nie udają, że mają twarz Mentzena, a tak naprawdę mają twarz Brauna, mają twarz Korwina-Mikke w dalszym ciągu, którzy teraz wyszli z szafy i pokazują, co potrafią.
No to jest pańska opinia. A opinia ludzi, którzy chodzą setkami na piwo z Mentzenem, chyba jest jednak inna i, i to oni będą głosować.
No, ale mam prawo do niej. No i cóż zrobimy? Na tym polega demokracja. Na tym polega demokracja, że każdy ma mieć prawo...
No, na, na, na tym polega demokracja, tymczasem odżegnujecie konkurenta od czci i wiary, zarzucając mu no, faszyzm praktycznie.
Tak. Nie, zaraz, ja nikomu faszyzmu nie zarzucam, natomiast bardzo wyraźnie mówię, że pan Mentzen powinien wytłumaczyć mi, czy nadal uważa, że w Polsce nie powinno być miejsca dla Żydów i gejów, czy nadal uważa, że rozwody w Polsce powinni dawać biskupi, czy nadal uważa, że dzieci no, można bić, ale tak, żeby w zasadzie nie było to jakieś za ciężkie bicie. W, mówię o słynnej setce Konfederacji. Czy, czy, czy oni się z tego wycofali? Czy to jest element programu? Ja chciałbym to wiedzieć, bo w demokracji mam prawo takie rzeczy wiedzieć. W, chciałbym wiedzieć, jaki jest ich stosunek do ekscesów, które robi pan Braun. Chcę wiedzieć, jaki jest ich stosunek do ekscesów, które robi pan Korwin-Mikke. Mam prawo to wiedzieć i mam prawo zakładać, to jest moje prawo i moja opinia, że to jest wielkie niebezpieczeństwo dla Polski, jeżeli Konfederacja urośnie na tyle, żeby stać się koalicjantem PiSu w następnym układzie rządzącym. My nie możemy do tego dopuścić, ale to nie na Konfederacji się dzisiaj fiksujemy. Moim celem nie jest Walka z Konfederacją. Moim celem jest zawsze pozytywny program, pozyskanie dzisiaj kilku milionów Polaków, którzy stoją obok tej polsko-polskiej wojny i się w niej nie odnajdują.
Dobrze. Kilka milionów Polaków, którzy się zastanawiają, czy głosować na Konfederację, pan chce przyciągnąć. To czym ich pan chce przyciągnąć?
Choćby tym, że my mówimy wprost, bardzo wyraźnie i jasno, nigdy nie będzie naszej zgody na niemądre rozdawnictwo. W, I jesteśmy chyba jedynym ugrupowaniem, może właśnie poza Konfederacją, które jasno powiedziało, że nie zgadzamy się na osiemset plus, na tę waloryzację prowadzoną w taki sposób. Natomiast my jesteśmy za tym, bo uważamy, że to Polsce służy, żeby Polska była w Unii Europejskiej, żeby zajmowała tam jak najsilniejszą pozycję, bo to jest potrzebne i naszemu bezpieczeństwu, i naszemu rolnictwu, i naszemu przemysłowi, i naszym dzieciom, które korzystają ze strefy Schengen, w, szukając dla siebie szans, choć powinny je mieć też w Polsce, trzeba jasno powiedzieć. My mamy bardzo wolnościowy, jeżeli chodzi o y, prywatne sprawy człowieka, program i zupełnie inne podejście.
No, wolnościowość niechże będzie najpierw gospodarcza, obniżycie podatki.
Tak? Nie, my mówimy jasno, że wprowadzimy moratorium na podatki. Jeżeli ktoś przychodzi dzisiaj na trzy lata, na te główne, jeżeli ktoś dzisiaj przychodzi i mówi, chcę obniżyć podatki, to ja jestem bardzo ciekaw, z czego on sfinansuje te rzeczy, które za podatki mamy. W, jeżeli ktoś mówi, że zrobi takie państwo, w którym te podatki będą praktycznie zerowe, ale w związku z tym każdy będzie miał pieniądze i będzie mógł sobie kupić usługi na wolnym rynku, to to jest, proszę pana, prosta droga do latynizacji Polski. To znaczy, to będą getta bogatych i getta biednych. Ci bogaci będą musieli wydawać krocie na to, żeby pilnować swojego majątku, a dzieci biednych będą umierały z głodu i z braku dostępu do edukacji.
Myśli pan, że to przekonuje ten elektorat, który jest y, progospodarczy czy proliberalny gospodarczo?
Ale wie pan, ale wie pan, no my mamy zale...
Nie obniżę podatków, nie, ob, nie, nie zmniejszę znaczenia państwa.
Mhm.
Eee, co jeszcze?
A kto panu powiedział, że nie zmniejszy znaczenia państwa?
No mówi pan, że musimy mieć podatki, żeby sfinansować to wszystko, co państwo ma.
Ale proszę pana, każdy, to jest utopia, co jeżeli pan mówi o zniesieniu podatków, to to jest kompletna utopia.
Ja nie mówię o zniesieniu, zmniejszeniu, już aż tak radykalny nie jestem.
Ale zmniejszenie podatków, a w czego finansować wtedy usługi publiczne?
Hmm.
Jak pan chce to zrobić?
Czyli, czy nie chce pan zmniejszyć ilości usług publicznych?
Nie, absolutnie, ja chcę zwiększyć.
Czyli roli państwa pan nie zmniejsza.
Ja uważam, że każdy obywatel Polski powinien mieć prawo do punktualnego, czystego, jeżeli to możliwe, bezpłatnego transportu publicznego, bo dzięki temu znajdzie lepszą pracę, szybciej dojedzie do lekarza, będzie w stanie załatwić swoje sprawy i się rozwinąć. Potrzebuje ochrony zdrowia, takiej, do której nie musi sam dopłacać, potrzebuje takiej szkoły, w której dziecko będzie miało płynny angielski po podstawówce, a nie tylko znajomość dzieł tego czy innego kardynała albo świętego.
Mhm.
To są rzeczy, których dzisiaj nam potrzeba i skoro ich potrzeba, to musimy je zrobić. Od, te, od tego jest w końcu państwo.
Czyli jest więcej pieniędzy potrzebnych na transport, na szkoły, na służbę zdrowia.
Ale my, bo pan też powiedział o przedsiębiorcach, my mówimy, my zrobiliśmy bardzo precyzyjne, skonsultowaliśmy ponad tysiąc firm w Polsce.
Mhm.
E, zrobiliśmy precyzyjne dziesięć punktów dla przedsiębiorców i mówimy jasno, macie, mamy dziesięć rzeczy, które zrobimy od zaraz. V A T tylko od zapłaconej faktury, a nie tak jak jest teraz. E, zwolnienie płatne przez ZUS od pierwszego dnia, uspokojenie legislacji podatkowej i uczytelnienie jej, moratorium na te największe podatki, o czym już wcześniej mówiłem, e, udrożnienie sądów gospodarczych, e, doprowadzenie do tego, żeby wykładnia urzędów skarbowych była jasna, a przedsiębiorca nie był prześladowany, Deregulacja, czyli zmniejszenie ilości regulacji, które dzisiaj są nakładane.
O deregulacji słyszę od trzydziestu lat, panie Szymonie.
Ale, ale wie pan, to może ktoś wreszcie powinien to zrobić, podobnie jak ochronę zdrowia i edukację. To, że się przez trzydzieści lat nie udało, nie oznacza, że nie warto próbować.
Pytanie, dla, dla, dlaczego wy tak samo od trzydziestu, tak samo od trzydziestu lat słyszę o trzeciej drodze?
Dlaczego my? Proszę pana, ja to rozumiem, natomiast jeżeli ktoś dozna zawodu miłosnego, proszę mi pozwolić na tego rodzaju porównanie bliskie życiu, to czy to dowód, czy to powód do tego, żeby nigdy więcej nie próbować, nie ryzykować, nie zaufać, nie zakochać się, a może szczęście czeka tuż za rogiem?
Mhm.
Co to za fatalizm, że skoro się nie udawało do tej pory, to na pewno się nie uda, to tylko położyć się do trumny i czekać na śmierć.
No może Polacy, którzy wybrali z jednej strony Platformę, z drugiej strony PiS, są szczęśliwi w tych małżeństwach, a pan im, a pan im chce rozbić to małżeństwo.
Alleluja. Ale proszę pana, nie, ja chcę to małżeństwo wreszcie ucywilizować i sprawić, żeby kłótnia taty z mamą nie paraliżowała nas wszystkich na osiedlu, bo oni od dwudziestu lat biorą się za łby w taki sposób, że nam się wszystkim życie odechciewa. Mhm. I to bym chciał zrobić. I niech się przestaną kłócić, albo my spróbujemy zrobić tak, żeby wchodząc do tego systemu zmienić go na tyle, żeby kłócić się przestali, żebyśmy wreszcie odblokowali te moce, które po tych obu stronach są, ale są, bo one są potężne. Ja to mówiłem jeszcze w kampanii prezydenckiej, ale są sparaliżowane tą polsko-polską wojną i to trzeba po prostu odblokować. Tata z mamą nie mogą, de- którzy się kłócą od dwudziestu lat, nie mogą destabilizować nam życia. Kropka.
Pan jest wrogiem wojny polsko-polskiej, tymczasem no, mówi pan o dyktaturze, mówi pan o tym, że się, prawda, Polacy, że Polacy są rządzeni w sposób, no już tego faszyzmu nie użyję, tak?
Nie, bo to nie jest moje porównanie.
To nie jest pańskie porównanie, ale dyktatura to jest pańskie porównanie.
Nie, to jest droga w stronę dyktatury. No wie pan, no zaraz, no jeżeli <laughs> mamy sytuację.
Ale ja chcę do tego nawiązać, że, że pan używa tych samych mniej więcej sformułowań co Platforma, czyli wchodzi pan w te podziały polsko-polskie.
No, no. Nie, ale o, znaczy wie pan, nie, nie, nie da się lecieć nad w pobojowiskiem zawsze, tylko trzeba nazywać też rzeczy po imieniu.
Mhm.
No to jest uczciwość, to jest prawda, to jest szczerość. Tylko wie pan, o dwóch rzeczach tutaj mówimy. Bo ja nie mówię o tym, że ja nazywam rzeczy po imieniu, tylko u mnie za tym, że nazywam rzeczy po imieniu, nie idzie hejt, nienawiść, filmiki z wysyłaniem kogoś do komór, w granie Auschwitz, robienie jeszcze wielu innych rzeczy, o których dzisiaj słyszymy i widzimy, tylko ja mówię, to jest wywalenie demokracji w kosmos, to jest droga w stronę dyktatury, to jest opis. Ja nie mówię tego przeciwko temu czy tamtemu, nie siedzę, nie wyżywam się na nim, nie robię laleczek voodoo, nie ośmieszam, nie śmieję się, że buty źle założył albo że mu krzywo z oczu patrzy. Nie interesuje mnie to. Mnie interesuje fakt. Jeżeli Polska zmierza, i to jest opis, to jest diagnoza w stronę dyktatury, to zmierza w stronę dyktatury, a ja stanę na tej drodze i powiem, nie wolno ten sposób. Polska, Polacy muszą mieć wybór. Niezależnie od tego, kogo będą wybierać, muszą zachować wolne wybory, muszą zachować swoje swobody obywatelskie i żadna putinowska z ducha, bolszewicka komisja nie może mi tego odebrać.
A uszanuje pan wybór, że Polacy po raz trzeci wybiorą PiS?
No a co? Oczywiście, że tak. Dwa razy uszanowałem, to i trzeci uszanuję. Ja jestem demokratą, jestem państwowcem. Wynik wyborów to rzecz święta. Nadal będę mówił to, co myślę, nadal będę toczył moją walkę, bo uważam, że to będzie bardzo złe dla Polski. Natomiast na pewno nigdy nie przekroczę granic hejtu, to po pierwsze, a po drugie granic też mojej wolności. Na tym polega demokracja, że nawet jeżeli pan mówi, że dzisiaj Te, te Polacy są zadowoleni. No, pozwolę sobie z tej wojny nie zgodzić się z tą tezą, bo jak pan weźmie pod uwagę, że frekwencja, załóżmy, wynosi pięćdziesiąt procent, no to PiS popiera dzisiaj siedemnaście procent realnie polskiego dorosłego społeczeństwa, a Platformę dwanaście procent, co w sumie daje dwadzieścia siedem procent, co oznacza z kolei, o ile dobrze liczę, że siedemdziesiąt trzy procent Polaków nie uczestniczy w tej wojnie, bo albo głosuje na kogoś innego, albo się w niej nie odnajduje. No to jeżeli mamy dwadzieścia siedem procent versus siedemdziesiąt trzy procent, no to wezwanie do tego, co dzisiaj robić i gdzie szukać wyborców, jest dla mnie jasne.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pan Szymon Hołownia, lider Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
O tym się mówi. Gorący temat w Radiu Elka.